Nie jesteśmy we Francji, nie jesteśmy też w Anglii, a nawet nie jesteśmy też w Niemczech, ale w północnych Włoszech, w Mediolanie, gdzie architektura gotycka nigdy nie padła na zbyt dobry grunt, ale w tym wypadku mamy do czynienia z jednym z najwspanialszych i największych kościołów, a raczej katedr gotyckich. I dla tych wszystkich, którzy być może nie wiedzą za dużo o właśnie tym stylu architektonicznym i są tutaj na kanale i na tym filmie po raz pierwszy, to opowiem nieco więcej o samym gotyku. Chociaż dużo więcej opowiedziałem już o tym w moich poprzednich filmach, a szczególnie w filmie o katedrze w York. Ale powróćmy do katedry w Mediolanie, ponieważ teraz patrzymy na apsydę z zewnątrz. Jest to najstarsza część katedry, która powstała w czternastym wieku, a na głównym oknie widnieje herb Viscontich. A ród Viscontich jest to ród arystokratyczny, który pojawia się tak dawno jak w jedenastym wieku i prawdopodobnie wywodzi się od Ottona, rycerza zasłużonego w czasie pierwszej krucjaty. A pomysłodawcą właśnie tej oto budowli był Gian Galeazzo Visconti. I moim zdaniem jest to najcenniejsza część katedry, ponieważ jest najstarszą jej częścią. A co tutaj zasługuje na szczególną uwagę, to jest to apsyda wewnątrz, w której przechowywany jest podobno jeden z gwoździ służący kiedyś do samego ukrzyżowania Chrystusa. I ten właśnie święty gwóźdź jest wystawiany raz do roku na widok publiczny. Natomiast co do architektury gotyckiej, to jest to specyficzny styl architektoniczny, który tak naprawdę dominował w Europie mniej więcej od końca dwunastego wieku do wieku szesnastego, a co bardzo ciekawe, to na niektórych obszarach przetrwał on znacznie dłużej, do siedemnastego czy też osiemnastego wieku, bo pomijam już styl neogotyku, który rozprzestrzenił się później.
Trzeba przyznać, że jest to naprawdę potężny budynek. I jak tak kręcę to wszystko, to powiem wam, że aż ręka boli. Masywna konstrukcja. Teraz nieco więcej opowiem wam właśnie o narodzinach właśnie tego stylu, który tak naprawdę wywodzi się z architektury romańskiej. Cóż, ale jak doszło do narodzin właśnie gotyku? Musimy się tutaj trochę zanurzyć właśnie w historię, kiedy ludność zamieszkująca Europę powoli wychodzi z wieków ciemnych, nie wspominając już o czasie upadku Imperium Rzymskiego, populacja zaczyna w Europie być coraz większa, miasta zaczynają się bogacić i też właśnie ludzie mają tą swoją naturalną skłonność do wyrażania swojej właśnie wielkości. Te nasze pragnienia były odzwierciedlane w majestatycznych katedrach gotyckich. Ogromny na to wpływ miała właśnie sama wiara. Całe średniowiecze było dosłownie przesiąknięte wiarą, co też miało właśnie swoje odzwierciedlenie w architekturze kościelnej czy katedralnej. Jeśli kiedykolwiek tu będziecie, to pierwsze, co was na pewno zaskoczy, to monumentalność tego kościoła, ponieważ już na wejściu sprawia wrażenie bardzo ogromnej budowli. I to jest fakt, także naprawdę postarali się tutaj. Ale to nie wszystko, ponieważ gwoździem programu będzie właśnie wyjście na dach katedry i zobaczenia wszystkiego z góry. Budynki romańskie były całkowicie różne od katedr gotyckich. Były one surowe w swojej prostocie. Okna tych budynków były bardzo małe, gdzie przedostawało się naprawdę niewiele światła. Mury były grube, a budynki same w sobie nie były zbyt wysokie w porównaniu do średniowiecznych katedr gotyckich. I właśnie te ulepszenia samych sklepień na kształt krzyża z żebrami było właściwie podstawowym elementem, który umożliwiał powstawanie budynków, jak już wspomniałem wcześniej, naprawdę na bardzo dużą wysokość i umieszczanie tam dużych okien, bo jak w tamtych czasach wtedy nakazywała wiara katolicka, nagle kościoły musiały być wypełnione dużą ilością światła.
Lecz skąd się to wszystko tym ludziom wzięło? Nauki religijne w czasach średniowiecza często nauczały, a dokładnie źródła te pochodzą właśnie z Francji, z ojczyzny gotyku, że całe oto światło jest po prostu boskie. I bardzo często celem budowniczych w tamtych czasach było konstruowanie katedr, kościołów w ten sposób, aby wpuszczać do nich jak najwięcej światła, ponieważ niejako miało to być środkiem, z pomocą którego wierni mogli zostać wyniesieni właśnie ze świata, w którym żyli, do tego świata niematerialnego. A skoro już przy tym jesteśmy, czyli przy oknach, to samo rozmieszczenie okien nie było przypadkowe i też decydowała o tym doktryna religijna, bo okna od strony północnej, często w cieniu, miały przedstawiać dzieje ze Starego Testamentu, a okna wschodnie, odpowiadające kierunkowi wschodu słońca, bardzo często miały wizerunki Chrystusa i scen z Nowego Testamentu. Ale wiecie co, to jeszcze nie wszystko, ponieważ było jeszcze coś. Bardziej praktyczne względy. W tamtym czasie wciąż rosła liczba nowych wiernych i to też kierowało budowniczymi tamtych budynków, aby świątynie były ogromne od wewnątrz i bardzo dobrze doświetlone z zewnątrz. I tutaj takim oto doskonałym przykładem jest właśnie katedra Duomo w Mediolanie. A co do samej ojczyzny gotyku, to pochodzi on z rejonu północnej Francji i też w tamtym czasie był on czasami nazywany Opus Francigenum, czyli dosłownie można to przetłumaczyć jako dzieło francuskie. Ale teraz mam nadzieję zaskoczyć Was po raz kolejny. Europa szczyci się architekturą gotycką, gdzie u jej źródeł leży architektura islamu. Gotyk zapożyczył bardzo wiele elementów właśnie z tego stylu. A czego takim najbardziej podstawowym przykładem jest ostry łuk. W tym momencie widzimy najstarszą część kościoła apsydę, ale już od wewnątrz, właśnie tam, gdzie przechowywany jest gwóźdź z krzyża Chrystusa.
Ale wróćmy już teraz dalej do głównego tematu. I musicie wiedzieć o tym, jeśli jeszcze o tym nie wiecie, że ostry łuk wcale nie wywodzi się z architektury gotyckiej, ponieważ takie właśnie łuki już od wieków były stosowane na Bliskim Wschodzie w architekturze przedislamskiej, a także już w islamskiej. Jeśli kiedyś dobrze się temu faktowi przyjrzycie, to zobaczycie te odzwierciedlenia łuków, arkad i sklepień żebrowych, co później bardzo szeroko zostało zastosowane zarówno w konstrukcji, jak i dekoracji katedr gotyckich. A gdy jestem już przy tych wszystkich sklepieniach krzyżowo-żebrowych, to właśnie ten element umożliwiał tamtejszym budowniczym konstruowanie właśnie tak wysokich budynków z tak ogromnymi oknami. W kontraście do półkolistego sklepienia budowli rzymskich czy też romańskich, gdzie ciężar rozkładał się całkowicie inaczej, właśnie w dół i wymagał tych grubych ścian i małych okien, co widzimy w romańskiej architekturze, to tutaj mamy zupełnie inne zastosowanie, a mianowicie żebra łukowe. I właśnie to te żebra kierowały całą siłę parcia na zewnątrz do narożników sklepień i też właśnie w dół przez smukłe kolumienki, czy też ogromne kolumny, czego świetnym przykładem jest właśnie tutaj katedra w Mediolanie. Następnie dochodzimy do kolejnego elementu gotyku, bo ten cały napór na zewnętrzne ściany został zniwelowany przez ciężar przypór, a później latających przypór i po raz kolejny katedra w Mediolanie jest doskonałym przykładem mnogości tych latających przypór. I całe to ulepszenie spowodowało to, iż od tej pory sklepienia czy też sufity były wspierane na kolumnach i filarach i dzięki temu ściany mogły być cieńsze, wyższe i wypełnione niesamowicie dużymi oknami.
Póki co niezłe zawiasy po drodze. Na samą górę. Ale jak widzieliście, wieża czy wieże gotyckie były spore, więc wejście tam Zajmie nam pewnie chwilę. Idziemy. I za chwilę będziemy.
Ale na początku filmu mówiłem wam, że wyjdziemy na dach katedry i właśnie się tam udajemy, a w drodze na dach opowiem wam o ważnej rzeczy, o której mówiłem chwileczkę wcześniej. Latające przypory.
Od razu mówię, przygotujcie się na wysiłek. To nie jest droga dla starszych ludzi. Właśnie mijałem kogoś po drodze. Chyba w połowie drogi i wysiadł. Aż się stanę muszę.
A mówię o nich tym oglądającym, którzy oczywiście jeszcze nie wiedzą, czym one są. A są to zwykłe półłuki na zewnątrz budynku, które przenosiły nacisk ciężaru dachu, sufitu czy też innego sklepienia wewnątrz na dach lub nawę boczną, na ciężką kamienną kolumnę. I jak zobaczymy, przypory były umieszczane w rzędach po obu stronach budynków, katedr i bardzo często były wykańczane ciężkimi kamiennymi pewnego rodzaju sterczynami, które miały dwojakie cele. Pierwszy z nich, praktyczny, miał nadać dodatkowego ciężaru, a drugi oczywiście ten bardziej estetyczny, czyli dekoracja. I jednym z ostatnich, ale jakże istotnym i ważnym elementem gotyckiego stylu kościołów i katedr były wieże oraz ich iglice. Artyści tamtych czasów i cały ten trend wymagał tego, aby katedry były jak najwyższe i jak najbardziej widocznymi z oddali budynkami w miastach. To poniekąd też symbolizowało aspiracje wszystkich budowniczych architektów i artystów w ich osiągnięciach, by dotykać samego nieba. Ale pomijając to, po raz kolejny wracamy do celów praktycznych. Niejednokrotnie dzwony umieszczane w takich wieżach zwoływały miejscową ludność na modlitwę, mogły ostrzegać przed pożarem czy też atakiem wrogich wojsk. Również dawały sygnał na specjalne święta, choćby takie jak koronacje królów, ważne urodziny czy zwycięstwa militarne. Jako zwykłe dzwonnice, to znajdujące się tam dzwony po prostu wyznaczały wszystkim innym ludziom czas. Bo wyobraźmy to sobie, że dawniej, w czasach średniowiecza, zegarki czy zegary nie były czymś powszechnym.
Po raz kolejny za małe zawijaski. Ale to jest bardzo szybka droga już.
A u góry mamy małą niespodziankę, jak zwykle, ponieważ w takich miejscach turystycznych często coś jest remontowane, konserwowane i akurat najwyższej wieżyczki nie widzimy i nie zobaczymy dzisiaj w pełnej krasie, ale myślę, że i tak jest super. Wspominane przeze mnie przypory nie były też żadną nowością, istniały już od czasów rzymskich, ale wtedy były osadzane bardziej bezpośrednio przy budynku. To gotyk uczynił je bardziej wyrafinowanymi i specjalistycznymi narzędziami, bo w późniejszych konstrukcjach przypory bardzo często miały bardzo wiele łuków i dodatkowo były to skomplikowane budowle, ponieważ równie bardzo często każdy z nich mógł sięgać do innego poziomu konstrukcji. Dlatego katedra nie była budynkiem łatwym i prostym do wzniesienia, a budowy takich katedr trwały dziesiątki, a nawet setki lat.
I co mogę wam powiedzieć o dachu katedry? Gdyby nie remont, byłoby jeszcze lepiej, ale na pewno polecam. Warto wejść na górę, zobaczyć Mediolan.
Same wieże najczęściej były ostatnią rzeczą, jaka powstawała przy tego rodzaju budynkach. A tutaj w katedrze w Mediolanie, na szczycie właśnie najwyższej iglicy, mamy posąg Madoniny. A kiedy mówię o posągach, rzeźbach, to w gotyckich kościołach bardzo wielu artystów pokazuje nam naprawdę przeróżne baśniowe postacie, posuwając się nieraz do przerażających wizji potworów czy też różnych groteskowych stworów. No więc tak, gargulce. Oprócz właśnie tego oczywistego straszenia pospólstwa, i nadawaniu mrocznego wyrazu katedrom miały też bardzo prozaiczny, praktyczny cel. Pełniły rolę rynn deszczowych, bo w trakcie ulew i burz woda miała spływać po dachu bardzo daleko na zewnątrz, a w zasadzie jak najdalej od tych właśnie przypór, ścian i okien, aby deszcz nie wypłukiwał spoiwa zapraw murarskich. Schodząc z dachu katedry, równocześnie zbliżamy się do końca tego filmu, a ja zapraszam Was na podsumowanie, gdzie wspomnę jeszcze o paru rzeczach dotyczących stricte głównie tylko tej katedry. No cześć, witam Was w końcówce tego odcinka, gdzie chcę wymienić jeszcze, czy opowiedzieć Wam istotne rzeczy, ale już tylko i wyłącznie dotyczące katedry Duomo w Mediolanie. Zacznijmy może od tego, że Duomo oznacza po prostu katedrę, a właśnie ta katedra była budowana, słuchajcie, prawie sześćset lat. Początek budowli datuje się na rok tysiąc trzysta osiemdziesiąty szósty, ale tak naprawdę jest to początek budowli gotyckiej, ponieważ w późnym antyku istniała tu już świątynia chrześcijańska, później istniała druga świątynia, obie zostały zburzone i właśnie w roku, o którym wspominałem trochę wcześniej, podjęto decyzję o budowie właśnie tej ogromnej katedry gotyckiej. Idąc dalej, w roku tysiąc czterysta osiemnastym katedra zostaje poświęcona, chociaż w ogóle nie jest tak naprawdę skończona, gdzie ukończona jest tylko nawa główna. Dalej, ilość architektów, która brała udział przy powstawaniu tego budynku, to jest siedemdziesiąt osiem osób. I jak widzicie na filmie, budynek składa się z czerwonego marmuru i z cegieł. A propos tego marmuru, to był on sprowadzany z polodowcowego jeziora na północ od Mediolanu, prawdopodobnie gdzieś niedaleko od samych Alp, a ślady właśnie tych kanałów, gdzie ten budulec był tutaj, czy bardziej do Mediolanu sprowadzany, istnieją do dzisiejszego dnia. Sama wysokość budowli to jest sto dziesięć metrów, długość sto sześćdziesiąt i naprawdę jest to jeden z największych kościołów czy też katedr gotyckich na świecie, a już na pewno największy tutaj we Włoszech. Już bliżej naszych czasów Napoleon koronuje się właśnie tutaj, kiedy zdobył to miasto i tak naprawdę on też przyczynia się do ukończenia katedry, a raczej do ukończenia trójkątnej fasady. I jeśli przyglądaliście się trochę na początku mojego filmu właśnie tej fasadzie, to zobaczycie, że tak naprawdę przeważa tam styl renesansowy, a, a nie gotycki. Kolumny, które też widzieliście wcześniej, naprawdę są imponujące, dwadzieścia pięć metrów wysokości, a co do powierzchni, która katedry, która może pomieścić tam ludzi, to jest to naprawdę jak dobry stadion, czterdzieści tysięcy ludzi. Przejdźmy dalej. Gdy byliśmy na dachu, widzieliśmy naprawdę las tych wieżyczek gotyckich. No są one bardzo imponujące, ale niestety na palcach dwóch rąk możemy policzyć te wieżyczki gotyckie, które powstały właśnie w średniowieczu. Co do kolejnych uwag, to rzeźby, których tak naprawdę znajduje się, uwaga, słuchajcie, ponad trzy tysiące czterysta, no naprawdę, no masa. A gargulce, o których trochę opowiadałem, które miały straszyć w średniowieczu ludność, jest ich tam ponad setka. I też utarło się pewne powiedzenie w Mediolanie, kiedy tam byłem, a brzmi ono tak, że katedra posiada więcej rzeźb i posągów niż jakikolwiek inny budynek na świecie. Wróćmy jeszcze tylko na chwilę może do wnętrza, gdzie wnętrze budynku wydaje się ciemne, ponure, ascetyczne, powiedziałbym wręcz nawet trochę dołujące. Ma to swój klimat, przypomina trochę bardziej wnętrza kościołów romańskich aniżeli gotyckich, bo w kontraście tak naprawdę do kościołów gotyckich to ich wnętrza są bardzo bogato zdobione. I na koniec jeszcze parę słów tylko o podłodze tej katedry. Wzornictwo jest zachowane właśnie z takiego okresu, jak było w średniowieczu, ale niestety sama posadzka no nie pochodzi ze średniowiecza. Okej, jeśli dotrwaliście do końca tego odcinka, to bardzo się cieszę. Już więcej na dzisiaj nie opowiadam o gotyku i tej katedrze w Mediolanie. I jak zawsze pamiętajcie, jeśli uważacie, że ten filmik był fajny, wartościowy dla Was, nie zapomnijcie zostawić suba, udostępnić, skomentować. Super, dziękuję Wam wszystkim po raz kolejny za uwagę i do zobaczenia. Jak zawsze mam nadzieję w kolejnych nadchodzących filmach. Cześć!